Że jest z nami pan starosta, to bym chciał się spytać, bo czy na ulicy Sportowej można by było dodać jeszcze jakieś pasy, bo tam tych pasów jest bardzo mało przejścia dla pieszych i czy można jest możliwość, żeby jeszcze tam ze dwie sztuki gdzieś tam wpasować?
Dziękuję na to pytanie. Szkoda, że troszeczkę wcześniej nie mieliśmy tego wniosku, bo skończyliśmy akurat w tym chyba wczoraj czy przedwczoraj malowanie ulic w mieście, ale to sprawa nie jest jakby, myślę, wykluczona. Powiem tak, żeby zrobić jakieś nowe przejście, to trzeba uzgodnić nową organizację ruchu, czyli nie odbywa się to na takiej zasadzie, że ktoś może sobie zrobić przejście tam, gdzie chce, tylko musi to być uzgodnione z Komendą Powiatową Policji, a również ze Starostwem Powiatowym, z Wydziałem Komunikacji. Jeżeli taki wniosek, proponuję, żeby taki wniosek czy do Zarządu Powiatowego Zarządu Dróg w Kolnie, czy do powiatu, na kancelarię naszą ogólną wpłynął i można by było nawet zaproponować jakieś takie rozwiązania, które Państwo dobrze znacie potrzeby mieszkańców, w którym miejscu takie przejście mogłoby być. Oczywiście nie namawiam do mnożenia tych przejść, bo to jest też może nieraz niekoniecznie tam, gdzie widać, że ludzie skracają sobie drogę, najlepiej to zawsze, jeżeli przez trawnik jest jakieś wydeptane przejście, to tam zrobić chodnik, czy tak, gdzie ludzie przechodzą, to znaczy, że tam jest taka potrzeba. I wtedy na pewno to do sprawy wrócimy i postaramy się to rozpatrzyć w miarę pozytywnie, bo nie jest to jakiś wielki koszt, wymalowanie pasów, oznakowanie, no i oczywiście uzgodnienie organizacji ruchu.